Another day with the sunny sky, trying to light my way, but I'd rather be in the dark. I feel all the romance in the stars, surrounded by a universe with the moon and Mars.
Witam, witam, witam. I o zdrowie Was nie pytam, a tylko dlatego Was nie pytam, bo nie możecie odpowiedzieć na żadne moje pytanie. A jeśli chciałybyście, chcielibyście odpowiedzieć na jakieś moje pytanie, które ewentualnie mogłabym zadać w tym odcinku, to napiszcie to w komentarzach, a najciekawsze pytanie albo najciekawszy komentarz weźmie udział w losowaniu gwiezdnych nagród. Tych nagród jest dwanaście, gdyż dwanaście odcinków planujemy zrobić, gdyż dwanaście znaków zodiaku jest. Jest taka teoria, że ich jest trzynaście, natomiast yy, nie potrafię tego policzyć, przeliczyć i teraz powiedzieć wam. Zresztą ten znak jakiś taką miał straszną nazwę, jakąś, jakaś żmija to była chyba. Um, w każdym razie jest jak jest i z tym kłócić się nie będziemy. Dzisiaj w moim odcinku, w moim gabinecie Wenus witam ze szczególnym sercem wszystkie ryby. Drogie rybki, dzisiaj macie głos w tym odcinku. Wenus, nasza wspaniała Wenus, najmocniejsza, najpiękniejsza, najwspanialsza z planet, która ma na nas, na was, drogie ryby, ogromne oddziaływanie, sprzyja waszej karierze artystycznej. Jeśli więc jesteście artystkami, bądźcie tymi artystkami, zostańcie na tej drodze. Nie zbaczajcie z tej drogi, ewentualnie dołączajcie jakieś kolejne, wiecie, skręcajcie, zakręcajcie, dołączajcie do tej swojej drogi kolejne elementy. Jeśli jeszcze nie jesteście, nie wiecie, chowacie te talenty głęboko w sobie, to skupcie się. Intuicyjnie, na pewno intuicyjnie to wiecie, dlatego że ryby bardzo mają silną intuicję, bardzo dobrze rozwinięty ten zmysł, czyli takie, wiecie, czucie, takie nie wiesz co, ale czujesz to. To ty, droga rybo, uwierz w siebie, zacznij pławić się w tych artystycznych wodach, wylej się, skąp się w tym artyzmie Um, czasami uciekasz od rzeczywistości, co też jest dosyć istotną kwestią dla osób spod znaku ryb. Ale może to jest właśnie dobre. Kobiety spod znaku ryb, mężczyźni spod znaku ryb, ryby to zwiewne nimfy. Um, jeśli Wenus jest w waszym znaku, kiedy się wywyższa w waszym znaku, to naprawdę jesteście artystkami, artystami. Uwierzcie w ten aspekt. Jeśli szukacie przyjaźni, jeśli szukacie miłości, to znajdziecie ją na pewno wśród byków, raków, koziorożców i skorpionów. A teraz znane osoby spod znaku ryb. Cindy Crawford, Eva Mendes, Rihanna i znana ze związku z Justinem Timberlake'iem Jessica Biel. Pozdrawiam Was, rybeczki moje kochane. O, przepraszam. Yes. Um, if you would like some wine, please. Uh, mm-hmm. Okej. Przepraszam, Pamela Anderson. Dobrze, Pamela. Mhm. Yes, of course. Next chapter. Deal. W następnym odcinku Gabinetu Wenus Pamela Anderson, czyli rak.
I feel it. Will you stay with me under the moonlight? We'll be magical as we dream.